Cześć wszystkim, z tej strony znów Shigu i witajcie w kolejnym odcinku z Harrym Potterem na moim kanale. E, Boże, bądźcie przekonana, że to jest e, Ron.
Just read in the Daily Prophet that Gringotts, the Wizard Bank, has been broken into.
Czy już się tu pojawiły skrzynki?
Wonder who did that?
Nie, nie pojawiły się tu skrzynki. Czy ja pomyliłam części? Jest to całkiem możliwe.
The goblins at Gringotts have claimed that nothing was stolen.
Dobra, już biegnę, lecę. Musimy się dostać na trzecie piętro.
I wonder what the thieves were looking for.
Nie bardzo pamiętam jak. Tu nic nie ma. Mm. Ogólnie zawsze najwięcej zabawy miałam z... To chyba już też nic nie będzie. No. Ogólnie najwięcej zabawy zawsze i wszędzie miałam z... Tam na mnie chyba czekają. Tutaj się nie dostanę. Z... Ups, pomyliłam osoby. <laughs> Z magicznymi schodami. Zawsze, zawsze najwięcej miałam e, zabawy i zawsze najbardziej mnie zastanawiały, jak one działają. Czy mówiłam już, jak bardzo uwielbiam Freda i George'a w tej części? <laughs> Biegnę do was! Mam dla was fasolki? Mam trzysta fasolek prawie.
Hey, Harry, have you collected twenty-five beans?
Ależ oczywiście.
Thanks, Harry.
Thanks, Harry.
We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin. Here's a wizard card for you. You've earned it.
You want it?
Come on, George. <laughs> We've got work to do.
O, czy to nie jest Flamel? Zawsze chciałam mieć różdżkę i zawsze chciałam. Gdzieś nawet miałam. Gdzieś mam. Eee... Nie, to jest Bertie Bott. Boże, jak ja mogłam go pomylić. A jest fa... O, patrzcie, Newt Scamander. Scamander, przepraszam. Troszkę inaczej wygląda niż się go zna. Nie mam na razie Flamela. Pytanie, czy w ogóle będzie Flamel. Tu chyba coś można zrobić. Wiedziałam, że coś tu można zrobić. Nagrywa się, nagrywa się, dobrze. Nie ma żadnych gnomów? Małe szkodniki. Nie, nie mogę tędy wejść, aż dziwne. Z reguły Harry łapał się wszystkiego, co mógł.
A wejdźmy sobie jeszcze tutaj. Skoro już dostałam jakieś tam pozwolenie na chodzenie po tym Hogwarcie. Ta, ta. Któryś do mnie biegnie. Nie, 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 nie! Kurde, dużo ich jest. Tara, tara, tam, tam, tam. Dla takiej liczby fasolek to mi się nie opłacało tutaj przychodzić. Halo. Ta, ta, tam, tira, tam, pa, pam. Bez sensu. No dobra, dla muzyczki można było przyjść. Ja bardzo lubię muzykę. Niektóre tematy, tematy są naprawdę fajne. Nie wiem, co tam jest. Tu mam na pewno fasolkę. Tarara, pam, tam. Zawsze mnie zastanawiało, jak y, ludzie patrzą na to wszystko, na takiego Harry'ego Pottera, który sobie biega dookoła.
Watch out for the venomous tentaculus in the greenhouse.
I co rzuca zaklęcia na wszystko, na co tylko może. A czemu by nie? Tarara. Zaraz y, dobiję liczby fasolek, które... Tutaj chyba nic się... Whee! Nie! Nie! Pamiętajcie, dzieci, nie rzucajcie zaklęć na wszystko, na co tylko możecie, tylko rozejrzyjcie się czasami. Cztery fasolki. Halo?
No, dziękuję!
You're quite tenacious, aren't you?
Oczywiście. A już się bałam, że utknę. I będę musiała zrestartować grę. Tam coś jest? Nie. Tara, tam. Lecimy dalej. Eee, no nie, to nic nie będzie. O! Wróciłam do punktu wyjścia. Tędy chyba szłam, nie? W sumie to nie pamiętam. Wszystko wygląda tak samo. Tak, tędy szłam.
Please stop that.
Nie. Why should I? No, powinnam chyba iść tutaj sobie. Bardzo śmieszne schody. Taratam. Jesteśmy w tym momencie na trzecim piętrze. O! Filch. Nie, Snape idzie. Już utyka.
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor.
Nie.
He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor.
Jak on miał? O Jezu, nie pamiętam. Puszek!
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
No już mogłeś z nimi wejść, naprawdę. Puszek.
Today we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell.
A, Lumos. Oczywiście nie zmniejszyłam czułości myszki.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern. Release the button when you're done.
Zagapiłam się. O Boże! Ech, tragedia. Nie wiem, czy trzeci, trzy, trzy lekcje, prze-, znaczy trzy części tej lekcji przejdę.
An outstanding effort, Mister Potter. Five Points for Gryffindor. Go on, Mister Potter.
Try again. Ej no, przestań. Boże. Uff. Lumos!
The house with the most points at the end of the year wins the house.
To wiem. Halo. Powiedz mi coś, czego nie wiem.
Ten points for Gryffindor. And again, Mister P- Potter, let's see what you can do.
See what you can do. Dam radę. Już zepsułam. Ciu. O! Szkoda, że to nie była czwarta lekcja.
The house with the most points at the end of the year wins the house.
Wiem! Quirrell.
Fifteen points for Gryffindor.
No dobra, spróbujmy.
Try working faster this time, Mister Potter.
Nie. Oj, oj, oj. No, no.
A respectable effort, but not quite correct.
Ale trzy czwarte mam. Ale trzy czwarte mam zrobione. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Nie, jest źle widać, ale mam takie kolczyki z Harrym Potterem.
You may begin the Lumos challenge to practice the spell.
Tak.
Follow me, Mister Potter.
A, bez sensu. A, gargulce. Uwielbiam je.
Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button. You may practice on that g- g- gargoyle.
Gargoyle.
That's quite bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge stars.
Nie?
I'll meet you at the end.
Mhm. Jakoś też bardzo nie przepadałam nigdy za tą, e, za tym wyzwaniem. Dlatego, że było ciemno, a ja się nie do końca czuję z ciemnością. Także bardzo mi przykro.
Mm, o, no mi się zacięło W. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten e, gargulec otwiera paszczękę. Zawsze się bałam grać <laughs> na to wyzwanie. A, no. Tak. Nie ta kolejność. No właśnie. Czegoś mi zabrakło, żebym mogła przeskoczyć. <laughs> To też jest takie, trochę takie puzzlowate. Niby, niby jest, niby wiecie, co macie robić i, i w ogóle, ale gdzieś tam faktycznie musicie zrobić to wszystko w dobrej kolejności i to też miało taki swój urok, nie? Jak już powiedziałam, ja sobie lubię sprawdzać. To pamiętam. Ale niestety nie tak się to przechodzi. Z reguły po prostu się nie spada. <laughs> Za mi łzawi oko. Nie lubię tego. Ciekawe, czy tym razem mi się uda doskoczyć. Mam wrażenie, że... Uff. Dał radę. To chyba nie jest żadna z założycielek. Znana wróżka. To nie, to nie była jedna z założycielek Hogwartu.
Tarata, tarata. Halo? Ale nie, no ani drugie mi nie zadziałało. What the fuck? Nie? Wingardium Leviosa. Tu? Mhm. Myślałam, że tu coś mi się pojawi. Zwłaszcza, że... Aha, dobra. Okej. Nie dobiegnę. Nie. Nie, nie ma opcji. Nie doskoczę. <laughs> Harry jak zwykle nie zawodzi. Nie spodziewałam się, przyznam się szczerze, że się nie spodziewałam tego. Że byłam świecie przekonana, że to będzie kolejny nietraf. Nietrafiona. Ale wiecie, czasami dobrze jest się po prostu rozglądać i mierzyć we wszystko, co tylko wam yy, się tutaj nie podoba. Albo co uważacie za podejrzane. Pamiętam, że jak grałam, bo tak jak wspomniałam w pierwszym czy drugim odcinku, już nie pamiętam dokładnie, że to, że w to gram w tym momencie i to wygląda bardzo ładnie, na takim etapie, na jakim może to <laughs> wyglądać bardzo ładnie, to jest to zasługa mojego chłopaka. Natomiast za pierwszym razem, jak zawsze instalowałam, to nie dość, że cutscenki były bardzo szybkie i w ogóle czasami się nad nimi nie nadążało, to jak w tym momencie, w tym momencie nie mam takiej możliwości, ale jak będę miała lustro, podejdę Potterem do lustra i e, tam, gdzie są okulary, Harry po prostu miał szary pasek. I bardzo śmiesznie to wyglądało. Dobrze, przejdę sobie w, w, wpierw dookoła, bo wiem, że coś tam było. I jestem pewna.
I wiem, dlaczego potrzebuję tej y, czekolady, co właśnie ją minęłam. Dobra, tu nic nie ma. Tutaj mi się otworzy, jak zdobędę tutaj gwiazdkę. Nieważne, nic nie mówiłam. No dobra, to co? Gotowi na walkę?
Young Potter, you're ugly, but what?
Hmm. Irytek jest bardzo prosty w tej części.
If you look in a mirror, it surely will crack.
Halo! Oskubany trochę mi zabrał! Uż ty mała mendo. Nice, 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 nice. Dobra. Ja będę kończyć tutaj ten odcinek. E, zrobił się troszeczkę już przydługi. Mm, to nie koniec wyzwania Lumos, jeszcze troszeczkę rzeczy przed nami. Tak samo jak jeszcze dość sporo się wydarzy w tej grze. Mm, to co? To ja się wyłączam. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!